Temu żywemu Bogu. Wiecie, ja kiedyś, kiedy rozmawiałem z ludźmi, to miałem taką praktykę i widziałem, że ktoś na przykład nie słucha, to dorzucałem takie zdanie, które w ogóle nie miało logiki, żeby sprawdzić, czy ktoś zauważy. I pamiętam, kiedyś rozmawiam z pewną osobą i zero, tak widzę, że ta osoba gdzieś błądzi myślami. Wiecie, a ja nie lubię mówić po to, żeby tylko sobie mówić. Lepiej milczeć w takim razie, niż mówić po to, żeby nikt nie słuchał. I pamiętam, rozmawiam z tą osobą, rozmawiam i nagle taką frazę daję, mówię, a potem przyleciał kruk, wiecie, nie zmieniając tonacji, mówię, i wydziobał mu oko. I mówię dalej, tak jakby nic, nie? I ta osoba w ogóle tego nie zauważyła. Wiecie, czasami tak jest, że ludzie niby słuchają, a jednak nie słuchają. I dzisiaj nieprzypadkowo było zwiastowane Boże Słowo, abyśmy patrzyli na nasze kroki, kiedy idziemy do domu Bożego, abyśmy nastawiali swoje ucho na słuchanie. Wiecie, dlatego, że nam można słuchać, a można nie słuchać. Boże Słowo mówi, oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto usłyszy, więc można usłyszeć, a można nie usłyszeć, prawda? Jeśli kto usłyszy, pierwszy punkt, nam trzeba usłyszeć. I co dalej? I otworzy drzwi. To ja wejdę i będę z nim wieczerzał, a on ze mną, prawda? Więc zobaczmy, czasami ludzie mówią, ot ja przyszedłem na zgromadzenie i ja nie nakarmiłem się. Nie czuję, że jestem napełniony tym słowem. Wiecie, to słowo nam jest potrzebne. Dlatego, że ono tak samo jak manna, która była dana dla narodu izraelskiego, jeśli oni by nie jedli, to oni po drodze by zasłabli i co? Nie doszliby dalej, nie mogliby iść. Tak samo i do nas. Nam ważne jest słyszeć to, co jest zwiastowane, przyjmować, otwierać drzwi. Wiecie, to jest wszystko potrzebne. Czasami ktoś może zamknąć drzwi. Wprawdzie słyszy kto, że jest zwiastowane, ale serce tak zamknięte, że słowo tam nie dochodzi. Ja pamiętam, na jednym zgromadzeniu była taka ciekawa sytuacja, to było na Ukrainie, wiecie, taki poważny temat. I nagle wszyscy w zborze się uśmiechnęli. Od ja pamiętam, wyszedłem, to było czy drugie, czy już trzecie nabożeństwo tego dnia, nie pamiętam. Z braćmi tam jeździliśmy i siostrami. I w jednym miejscu Bóg położył na serce, aby powiedzieć słowo: obudź się ty, który śpisz, i powstań z martwych. I wiecie, nagle widzę, wszyscy się uśmiechnęli. Myślę, cóż takiego? Taki poważny temat. A okazuje się, że kazalnica była w tym miejscu, a tam jeszcze bracia o tak siedzieli. I jednego sen zaczął łamać. I wiecie, on już tak lekko zaczął przysypiać. I jak usłyszał słowo, obudź się, który śpisz, to aż go wyprostowało. Bracia i siostry, ale ważne, żeby nas te Słowo Boże dotykało. Wiecie, abyśmy byli tymi, którzy żyją. Dlatego, że Boże Słowo, ono mówi o tym, że są takie momenty, gdzie już życia nie ma.
I wiecie, to samo jest w duchowym życiu. My czytamy o Łazarzu. Łazarz zasnął. Czasami to tak delikatnie, wiecie, brzmi. I do życia człowieka tak samo. Łazarz zasnął. I niektórzy mówią, a oto chwała Bogu, że zasnął. Znaczy zdrów będzie. Wiecie, czasami dokładnie tak jest. U kogoś już życie zakończyło się, a ktoś mówi takimi słowami, że to chwała Bogu, zdrów będzie. I wtedy wyraźnie im powiedział, co? Że Łazarz, nasz przyjaciel, umarł. I wiecie, kiedy Pan Jezus przychodzi na tamto miejsce, ja chciałbym, aby ten obraz był przed nami, przed naszymi oczami, bo on dokładnie symbolizuje śmierć i duchową człowieka. Kiedy człowiek umiera, to co? Naokoło niego zaczyna być płacz. Tak samo i w życiu duchowym. Kiedy człowiek umiera, to bliscy zaczynają płakać. No są tacy, którzy też się cieszą, że ktoś umarł. Niektórzy ludzie tak postępują, że mówią, wreszcie, nie? Ale najbliżsi tak naprawdę płaczą. I kiedy człowiek duchowo umiera, to naokoło też zaczyna być płacz. A wiecie, co cechuje człowieka, który umarł? On już jest zimny. Jego nic nie rusza. I kiedy my jesteśmy na zgromadzeniu, wiecie, jest zwiastowane Boże Słowo, a te Słowo tak, co nie jest, co by nie było powiedziane, ono nas nie rusza, to nam trzeba zastanowić się, czy przypadkiem do nas dzisiaj Bóg nie mówi, obudź się. Wiecie, jest napisane, że w objawieniu Jana, do Jana Pan nasz przemówił. I wiecie, tam jest napisane, i usłyszałem głos Jego, jak głos trąby. Halleluja. Wiecie, chciałoby się, żeby dzisiaj głos Boży do nas, jak głos trąby, żeby tak zabrzmiał, że nawet ci, którzy śpią, żeby obudzili się. Wiecie, Boże Słowo, ono daje nadzieję. I ono mówi, obudź się ty, który śpisz i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Zobaczcie, jakie słowa pełne nadziei. Obudź się ty, który śpisz i powstań z martwych. U ludzi niemożliwe. A Boże Słowo, ono mówi, obudź się, ono daje nadzieję. Ono daje możliwość, że człowiek, który już nie żyje. Wiecie, nawet na zgromadzeniu życia nie ma. A Boże Słowo mówi, obudź się, który śpisz i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus, znaczy możliwe. Wiecie, czasami ludzie przychodzą na zgromadzenie i myślą, nic się w moim życiu nie może zmienić. Nic się nie może zmienić. Nikt nie wie, jak ja żyję, co jest ze mną, co ja przeżywam. A Boże Słowo mówi, Bóg tak umiłował świat, że posłał Syna swojego jednorodzonego, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Oto dzisiaj miłość Boża, ona kieruje się do każdego z nas. Bóg umiłował ciebie i mnie, bracia i siostry, i On jest tym, który darzy życiem.
Wiecie, są takie momenty, że ludzie czekają do ostatniego, a jak daleko mogę odejść od Boga? Co jeszcze mogę zrobić? Wiecie, są takie momenty. I my czytamy w księdze Daniela, że był taki moment, był pewien człowiek, który był królem. I on tak sobie wiele pozwalał. On widział rękę Bożą. On widział, co się działo, kiedy jego ojciec rządził. On widział, ale pozwolił sobie na wiele. I przyszedł taki moment, że zaczęła pisać ręka po ścianie. Palec Boży, innymi słowami. I zobaczmy, że tam byli ludzie, którzy nie mogli zrozumieć, co było napisane. Tam byli mądrzy ludzie. I wiecie, dzisiaj palec Boży, on też pisze. Oto tu jest napisane palcem Bożym, bracia i siostry. Słowo Boże. I my powinniśmy rozumieć, co do nas Bóg przemawia. Ja wiem, że dzisiaj do nikogo Bóg nie mówi takiego słowa, jak było powiedziane wtedy do tego króla. Bo tam był już wyrok, wiecie? Tam był już koniec. Tam było powiedziane mene, mene, tekel uparsin, prawda? Zostałeś zważony na wadze i znaleziony lekkim. I twoje królestwo będzie podzielone na Medów i Persów. Tam był wyrok wydany. On już go nie mógł zmienić w tym momencie. Ale na nas wyroku nie ma wydanego. Może i dzisiaj jest sytuacja podobna jak u króla, że my sami widzimy, że jesteśmy znalezieni tymi, którzy są lekkimi. A co to znaczy, że człowiek jest lekki, bracia i siostry? I my śpiewamy, wieją wiatry Boże, odwiewają zło. Co w nim jest lekkiego, z wiatrem pójdzie to, bracia i siostry. Człowiek lekki to jest taki, że jak tylko wiatr zawieje, jak jakaś sytuacja przyjdzie, to ona już go z miejsca poruszy. Wiecie, czasami do naszego życia przychodzą różne sytuacje, różne doświadczenia. Wiecie, ktoś nam nadepnie na odcisk, użyję takiego słownictwa. I wiecie, okazuje się, wiatr powiał. I okazuje się, że człowiek jest lekkim. Okazuje się, że ruszyło go to z miejsca, bo wiatr powiał. Ktoś coś powiedział na niego. Bracia i siostry, to pokazuje, że człowiek jest lekkim. Ale Biblia nie chce, żebyśmy tacy byli. Ona nie chce, żebyśmy byli lekkimi, znalezionymi, ale ona chce, abyśmy byli tymi, którzy mocno są ugruntowani na Słowie Bożym. Wiecie, kiedy czytamy Księgę Jeremiasza, rozdział 26, ja będę cytował, dlatego aby skrócić czas, to tam jest napisane, że Bóg posyła Jeremiasza przed, można powiedzieć, na podwórzu, stań na podwórzu świątyni Pana i powiedz do wszystkich, którzy wchodzą do tej świątyni. Wiecie, on to tak jakby przed zgromadzenie, tak jak mamy zbór, Bóg powiedział do Jeremiasza i mówi, stań tam przed zborem. To była wtedy świątynia, tam mnóstwo ludzi przychodziło. I on mówi, powiedz im te słowo. I wiecie, my czytamy te słowo, które było bardzo nieprzyjemne. Dlatego, że on Ja może przeczytam 26 rozdział od drugiego wersetu. Tak mówi Pan. Stań na podwórzu świątyni Pana i powiedz do wszystkich miast judzkich, do tych, którzy przychodzą, aby oddać pokłon świątyni Pana. Wszystkie słowa, które poleciłem ci mówić do nich, nic nie ujmuj. Zobaczmy, że te słowa, które były wypowiedziane, to Bóg dał dla Jeremiasza i mówi, nic nie ujmuj. To nie były słowa Jeremiasza. To były słowa żywego Boga, które Bóg dał na tamten czas i mówi: Jeremiaszu, ja dodam od siebie, mówi, nic nie waż się ująć z tego, powiedz wszystko, to jest bardzo ważne. I wiecie, Jeremiasz posłuszny Bogu. I jest napisane, może usłuchają i zawrócą, każdy ze swojej złej drogi, a ja pożałuję zła, które zamyślam sprowadzić na nich z powodu złych ich uczynków. I on stanął i zaczął mówić, on zaczyna mówić przykład o Sylo, że jeśli się nie zmienicie, to będzie tak jak z Sylo. A co było z Sylo? Tam kiedyś Bóg się objawiał, tam kiedyś Bóg mówił, tam kiedyś Boża obecność była, ale potem odszedł Pan z tamtego miejsca. I zobaczmy ciekawą sytuację. Tam ludzie przychodzili pokłonić się Panu. I my dzisiaj często zaczynamy usprawiedliwiać się i mówić, ja idę do zboru pokłonić się Panu. Chwała Bogu. Ja myślę, że dobrze, kiedy człowiek idzie do świątyni, to jest błogosławione. I kiedy człowiek chodzi do świątyni, to on może nawet usłyszeć, że coś trzeba zmienić. Tak jak wtedy. I wtedy Bóg w swojej miłości przemawiał do tego narodu. Bo oni nie wiedzieli tego, że coś w życiu ich jest nie tak. Bracia i siostry, ja chciałbym, żebyśmy dzisiaj spojrzeli na swoje życie. Jeżeli u nas dzisiaj nie ma pragnienia, nawet przychodzić na zgromadzenia, jeżeli u nas dzisiaj nie ma pragnienia w naszym życiu, żeby szukać oblicza Bożego, to to jest znak, który powinien nam dać do myślenia. Biblia nas uczy, że my powinniśmy kochać Boga ponad wszystko. Bracia i siostry, najważniejsze kochać Boga. Będziesz miłował Pana Boga swojego z całego serca swojego, z całej duszy swojej, całej myśli swojej i tak dalej, i tak dalej. I to jest przykazanie, które jest aktualne i dzisiaj. Chciałbym, abyśmy otworzyli Księgę Aggeusza. To jest strona w warszawskiej Biblii 1005. I wiecie, to słowo, ono jest dzisiaj także i do nas. Może od drugiego wersetu. A w domu na spokojnie można pierwszy przeczytać, żeby zobaczyć, do czego to się odnosiło. Od drugiego wersetu. Tak mówi Pan zastępów. Lud ten, <clears throat> przepraszam, mówi, jeszcze nie nadszedł czas odbudowy domu Pana.
Wtedy doszło przez proroka Aggeusza słowo Pana tej treści. Czy już czas dla was na to, abyście mieszkali w domach wykładanych tafelkami, podczas gdy dom Pana leży w gruzach? Otóż teraz tak mówi Pan zastępów. Zważcie, jak się wam powodzi. Siejecie wiele, lecz mało zbieracie. Jecie, lecz nie dosyta. Pijecie, lecz nie gasicie pragnienia. Ubieracie się, lecz nikt nie czuje ciepła. A kto pracuje, by zarobić, pracuje dla dziurawego worka. Tak mówi Pan zastępów. Zważcie, jak wam się powodzi. Idźcie w góry, sprowadźcie drzewo i budujcie dom, a upodobam go sobie i ukażę się w nim chwale, mówi Pan. Liczyliście na wiele, lecz oto jest mało, a gdy przynieśliście do domu, zdmuchnąłem to. Dlaczego, mówi Pan zastępów? Z powodu mojego domu, który leży w gruzach, podczas gdy każdy z was gorliwie krząta się koło własnego domu. Może do tego miejsca. Bracia i siostry, bardzo ciekawy werset. I wiecie, ktoś dzisiaj powie, ale wiesz, my dzisiaj jemy i się najadamy. My dzisiaj ubieramy się i nie czujemy, że nam zimno, a tym bardziej w taką pogodę, jak jest na dworze. I wiecie, czasami ludzie w ten sposób to odbierają. Ale ja chciałbym, abyśmy zobaczyli na to duchowo. Bracia i siostry, dzisiaj duchowo powinniśmy być nakarmieni. Dzisiaj powinno być błogosławieństwo Boże duchowe nad nami. I Boże Słowo mówi, ty wiele się jakby starasz, ale pustka. I tutaj pisze, żeby zrobić pewną rzecz. I Bóg mówi, ale dom mój, on jest w gruzach. Dzisiaj ktoś powie, to co, mamy zacząć budować jakiś budynek, jakiś kościół? Boże Słowo mówi w Nowym Testamencie, że ciała wasze są świątynią Ducha Świętego. Bracia i siostry, i dzisiaj są te świątynie, niektóre w gruzach. Wiecie, tam powinna być chwała Boża. W każdym jednym z nas powinna być chwała Boża. Dlaczego? Bo ty i ja jesteśmy świątynią Ducha Świętego. I wiecie, gdzie jest obecność Boża? Gdzie jest chwała Boża? Wiecie, przyjeżdża królowa zobaczyć Salomona. I wiecie, kiedy ona zobaczyła, w jaki sposób składane są ofiary, kiedy zobaczyła chwałę Bożą, ona była pod zachwytem wielkim i to królowa, bracia i siostry. Wiecie, ludzie widząc nasze życie, kiedy my jesteśmy świątynią Ducha Świętego, powinni być pod zachwytem, widząc nasze życie. Ja nigdy nie zapomnę tego świadectwa i mimo, że go wiele razy mówiłem, to jeszcze raz go powiem. Ja pamiętam tego brata, który postanowił, znaczy pamiętam świadectwo, tak powiem, który postanowił, że nie będzie przyjmować przysięgi w Związku Radzieckim i on jej nie przyjmował.
I wiecie, kiedy usłyszeli, że nawet ten dowódca do niego przychodził i mówi, masz przyjąć przysięgę, a on mu odmówił, to zaczęły płynąć legendy o tym człowieku. To jest taki mocny, który potrafił dowódcy się przeciwstawić. Dowódca mu powiedział, trzeba zrobić tak, a wszyscy się bali, a on powiedział, nie przyjmę. Wiecie, ten brat opowiadał, który o tym wierzącym mówił, bo tam też był wtedy, mówi, my się go baliśmy, my nie wiedzieliśmy, jak on wygląda, ale kiedy widzieliśmy i słyszeliśmy o człowieku, który miał taką siłę, żeby dowódcy powiedzieć, on tego nie zrobi, to dla nas to był bohater. Mówi, pewnego dnia ja dowiaduję się, że on tam za karę na kuchni go dali. I ten człowiek mówi, i ja słyszę, że on tam jest na kuchni i ja z nim będę miał pracować. Mówi, we mnie strach przyszedł, ja nigdy go nie widziałem. Ja nie wiedziałem, kto to był. Mówi, ja sobie go wyobrażałem 2 metry, taki duży, zbudowany. Co on tam ze mną zrobi? Mówi, ja przychodzę, patrzę, taki malutki, chudziutki, drobniutki. I wiecie, on mówi, jemu się to w głowie nie mieściło. Ale po społeczności z tym bratem, ten, który opowiadał, też się nawrócił, bracia i siostry. Świątynia Pana, ona nie była zrujnowana. Wiecie, i czasami wydaje się, o, taki mały budynek, o, taki niepozorny człowiek, ale świątynia Boża i w niej obecność Boża, bracia i siostry, my dzisiaj powinniśmy dążyć do tego. Ale jak? Wiecie, bo czasami my używamy takich sloganów. I ktoś wie, że coś trzeba zrobić, ale co? Bracia i siostry, tu jest napisane. I Boże Słowo mówi, oto idźcie w góry. Sprowadźcie drzewo i budujcie dom, a upodobam go sobie. I okaże się w nim chwalę, mówi Pan. Zobaczcie, jaka wielka obietnica. Mówi, idźcie w górę. Wiecie, dzisiaj nam też trzeba iść w górę. Jest taka góra, góra Golgota, bracia i siostry. I kto na nią idzie, kto pójdzie na tą górę, to obecność Boża schodzi na tego człowieka. Bóg go błogosławi. Idź na tą górę. Idź na to miejsce, gdzie błogosławieństwo. Bierz to, co potrzebne dla budowy tej świątyni. Bracia i siostry, dzisiaj dla każdego z nas potrzebny jest Chrystus. Bracia i siostry, i kiedy Chrystus jest z nami, od Boże Słowo mówi, jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Bracia i siostry, jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Oto Bóg jest żywy, On ma moc. Wiecie, my dzisiaj jesteśmy podobni czasami do tego człowieka, który był bogaty. W Nowym Testamencie jest napisane, on był bogaty. I wiecie, tak mu się w życiu nie udało, że on miał spichlerze pobudowane. No i tak mu się nie udało, że plonów tyle otrzymał, że miał problem, bo już nie miał gdzie ich składować.
Wiecie, i mówi, rozburzę te stodoły i nowe pobuduję. Wiecie, jakby nie było, w stodołach nie ma niczego, to trzeba pracować więcej, żeby te stodoły zapełnić. A jak za dużo przyjdzie, to trzeba zburzyć stodoły i zbudować większe, a może na tyle większe, aby jeszcze więcej było, trzeba pracować. I ten człowiek mówi, zbuduję większe stodoły. A co Boże Słowo mówi do niego? Głupcze. Głupcze, zobaczmy takie słowa bardzo nieprzyjemne. Są napisane, tej nocy zażądam duszy twojej, a to wszystko, co tutaj masz, komu zostanie, bracia i siostry? My często tak wiele dokładamy sił i naszych starań, żeby to, co tutaj na ziemi, zbudować jeszcze więcej, a nie patrzymy na to, co najważniejsze, aby być blisko żywego Boga. Bracia i siostry, a Bóg mówi, idź na tą górę, przynieście drzewo, zbudujcie i co? A ja przyjdę do tej świątyni, ja ją sobie upodobam, halleluja. Zobaczmy, co Bóg nam obiecuje. On mówi, że jak my pójdziemy, to On nas będzie błogosławił. Bracia i siostry, ja gotowy jestem iść na tą górę. Wiecie, ja gotowy jestem, żeby otrzymać Boże błogosławieństwo. I każdy, wiecie, każdy, tam jest napisane, każdy, kto weń wierzy, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Dzisiaj nie ma tutaj osoby, która może powiedzieć, ale to nie do mnie słowo, bo Boże Słowo mówi, każdy, kto weń wierzy. Zobaczmy, co nam trzeba uczynić. Przyjść do Jezusa, uwierzyć w Niego. Wiecie, my czasami narobiliśmy w życiu tyle strasznych rzeczy, że sami nie potrafimy sobie przebaczyć. Ale kiedy przychodzimy do Pana, On przebacza, On zmienia, On oczyszcza, On daje swobodę. Ja pamiętam, jak jeden brat opowiadał, mówi tam do zboru, przyszedł do nich pewien człowiek. On był w Wietnamie, to był w Stanach Zjednoczonych, w Wietnamie. Mnóstwo ludzi tam zabijali, kobiety, dzieci, mężczyzn. I ten człowiek wypełniał, że tak powiem, rozkazy, które otrzymywał. Minęły lata i sumienie męczy, że wiecie, życia nie ma. Sumienie męczy człowieka. I on przychodzi do zboru, mówi, przebaczcie mi, przebaczcie mi. Mówią, my nic za ciebie nie mamy. Sumienie męczyło, wiecie, życia nie ma. Przebaczcie mi. Bracia i siostry, jest ten, który może przebaczyć. To nie my możemy komuś odpuścić grzechy Jego, ale Pan Jezus, On oddał życie swoje, On zapłacił tą cenę. On poszedł cierpieć za nas, bo to nasze miejsce powinno być, za nasze grzechy. A On oddaje życie swoje. I On chce błogosławić każdego, kto przyjmie tą ofiarę. Ja wierzę, że dzisiaj nie przypadkiem ktokolwiek jest na tym miejscu. Ale dzisiaj jest czas, abyśmy przyszli do żywego Boga. Wiecie, my tym się możemy chlubić. Jedni chlubią się wozami.
Drudzy chlubią się końmi, jak mówi Boże Słowo, ale my chlubimy się Bogiem, bracia i siostry. On jest żywy. Wiecie, to jest bardzo ważne. Wielu ludzi dzisiaj służy, a raczej wierzy w nieżywego Boga, który nie odpowiada. A nasz Bóg jest żywy i On odpowiada. Wiecie, ja nawet odczułam Jego obecność na tym miejscu. Kiedy jest zwiastowane Słowo, kiedy śpiewamy pieśni, kiedy modlimy się, On daje nam swoją obecność odczuwać. Mało tego, On przemienia życie człowieka. Jest napisane, kiedy Pan Jezus rodził się tutaj na ziemi, to aniołowie zeszli. I tam było przy pastuchach, oni tam byli i tam śpiewają tą piękną pieśń. Chwała, chwała, chwała na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom. Tam bodajże, których ma upodobanie, jest napisane. Pokój ludziom. Jest napisane, że kiedy grzesznik pokutuje, to jest napisane, że całe niebo raduje się, prawda? Zobaczmy, jaka wspaniała pieśń. Człowiek pokutuje, inaczej przychodzi i te ciężary zrzuca ze swojego życia. Niebo całe się raduje. Wiecie, to jest niesamowite. Wtedy jest ta piękna pieśń. Chwała, chwała na wysokościach. I co? A na ziemi pokój ludziom. I wiecie, człowiek, który przychodzi do Pana, on dostaje pokój w swoje serce. Wiecie, jaka radość, kiedy człowiek wychodzi. Wiecie, był niepokój, były problemy, które były, a pokój Boży przyszedł. Bracia i siostry, i tego pokoju nikt zabrać nie może. Chwała Jezusowi, bracia i siostry. Ja chciałbym, abyśmy dzisiaj przyszli do naszego Pana. Abyśmy przyszli tacy, jacy jesteśmy. Abyśmy szczerze Jemu powiedzieli. I bracia i siostry, aby w tej świątyni Ducha Świętego była obecność Boża. Skłonimy nasze kolana. Amen.